No wiesz co, <laughs> jeżeli chodzi o rajd dolnośląski, to żeśmy pierwszego dnia, jak już wcześniej mówiłem, jechaliśmy tak, żeby dowieść to wicemistrzostwo. Jestem z tego bardzo zadowolony. No, tutaj i politycznie, i malutką kombinatorykę stosowaliśmy, żeby to wszystko utrzymać i żeby dojechać. No nie ukrywam, że dzisiejszego dnia też próbowaliśmy nawiązać walkę, ale tak naprawdę nie było sensu. Na koniec też się nie było bez niespodzianek, bo oczywiście to kapeć, to jakaś przebita, schodząca opona, powietrze z opony, a jeszcze na koniec zablokowany hamulec i utraciliśmy 9. miejsce w generalce na rzecz kolegi. Na 10. miejscu on ukończył. Nie, on na 9. My na 10. Nie wiem, już nie pamiętam, <laughs> nieważne. Nie, w każdym razie jestem zadowolony. Naprawdę sezon jest fantastyczny. Mam wspaniałą ekipę, wspaniały zespół, wspaniałego pilota, fantastyczny samochód i myślę, że jeszcze trzeba pojechać w następnym roku w tej klasie, jeżeli się zbiorą osobnicy, którzy będą chcieli pojechać. I myślę, że uda nam się to, aczkolwiek na chwilę obecną mogę powiedzieć, że spotkamy się na Barbórce, a potem się zobaczy.